To pismo zostało napisane przez urzędników resortu zdrowia na prośbę wiceminister Hanny Majszczyk z Ministerstwa Finansów, która generalnie ma podejście bardzo takie konserwatywne. Jak nie ma pieniędzy, to szukaj oszczędności i dopiero potem przychodź po ewentualne dodatkowe podatki i daniny. Więc pani minister ze swoim zespołem znalazła te potencjalne oszczędności na poziomie 10 miliardów, czyli program Dobry Posiłek, wprowadzone limity na zaćmę i tak dalej, i tak dalej, co de facto uderzyłoby w interesy pacjentów. No nie ma co kryć, no tak to działa, to można pożonglować. Po czym okazało się, że ten dokument jest sierotą. To znaczy minister zdrowia w Graffiti mówiła, że wie pan, no to tam napisaliśmy to, co może można by zrobić, ale jako taką alternatywę my się pod tym nie podpisujemy. Minister finansów też jakoś nie wziął tego programu oszczędnościowego jako swój, nie powiedział, że to jest nasz dzisiaj oszczędnościowy, dzięki temu możemy zapłacić nadwykonania w szpitalach i tak dalej. Premier też tego nie wziął na swoje sztandary, bo wie, że to jest program no de facto samobójczy politycznie, nawet jeśli tam są sensowne postulaty. Pytanie brzmi, które wracało, jest kluczowe, czy to jest moment już na dymisję Jolanty Sobierańskiej-Grendy, bo o tym sporo się mówiło gdzieś tam w kuluarach. Ona sama zaprzecza, ona sama przekonuje, że ma werwę do tego, żeby...
Że w tym momencie dymisjonowanie ministra zdrowia to byłaby katastrofa PR-owa rządu, bo to byłoby potwierdzenie tego wszystkiego, co mówi Prawo i Sprawiedliwość, tak? Że to jest taki kluczowy, teraz mamy taki kluczowy moment.